Siemaneczko. My już tam po betonowaniu, jak widzieliście. Dzisiaj zabezpieczyliśmy do końca dach, bo tutaj dwa paski membrany jeszcze były do położenia. Okna, jak widać, wstawione. To taki 4-metrowy HS. Ściana z betonu. <laughs> Resztę działamy po świętach. Co by tu więcej? Ma dojechać dachówka, rynny. Także będziemy tutaj działać. Co to jest tam znowu? To ptak ostro. O, obsrana. Szyba. Wracamy potem, będziemy startować z łatami, ze wszystkim. Struktonity. W środku ścianki. One. Tak więc ścianeczki. Będziemy działać. No co? Ciężkie było te parę miesięcy, ale tak strop zalany najważniejsze. Tu mamy przykryte, przygotowane. Także nabić łaty to już jest pikuś. Z tej strony okapel, tak będzie rusztowanie, może zwiozę sobie stamtąd. Tam też jakoś po Trzech Królach materiał na górę będziemy zwozić. Jak pogoda pozwoli, chociaż widzę, że tylko święta ma mrozić. Później ma już być na plusie w ciągu dnia. Może uda się coś tam popchnąć. No i co? Zdrowych, spokojnych świąt. Szczęśliwego nowego roku, jakbym coś tam nie dodał. Wybawić się, napić się, odpocząć. My już tu mamy 14, także też zakończam już to wszystko. W hurtowni byłem, fakturki pobrane. Porozliczać i odpoczywać. Do miłego, hej.